Cześć, cześć, Sylwek z tej strony, Lara Croft Poland. Dostałem przesyłkę od sklepu, w którym robię zakupy na eBayu i to otwarcie chcę powiedzieć, że jest to jeden z moich ulubionych sklepów, a mianowicie Medimops. Naprawdę serdecznie polecam ten sklep, ponieważ po pierwsze jest tam dużo fajnych rzeczy związanych z Tomb Raiderem, różnej maści, więc nie będę tutaj niczego wymieniał konkretnego, ale co też na uwagę zasługuje, to to, że pomimo, że jest to sklep zagraniczny, ponieważ ma swoje miejsce w Niemczech, ale koszty przesyłki są tak niskie, że aż dziwne, że inne sklepy też nie oferują tak niskich kosztów. Dobra, chciałbym Wam pokazać, co tym razem zakupiłem. Pierwszy przedmiot. Słuchajcie, zakupiłem sobie singiel, tak? To jest singiel. Singiel U2 z Elevation. Nie mam takiej wersji. Łops. No słuchajcie, no to są rzeczy używane, więc <laughs> ja się nie dziwię, że czasami mogą być i sfatygowane. A tutaj po prostu tu tylko to skrzydełko jest lekko tak nadszarpnięte, no i wypada, ale nic się nie dzieje. Mam tutaj soundtrack, muzykę, singiel z książeczką. Słuchajcie, ja będę robić prezentację, ponieważ mamy coś podobnego z Elevation, więc teraz nie będę tego prezentować, ale zakupiłem sobie, żeby sprawdzić wydanie. Więc okej, mam jedną rzecz. Kolejna rzecz. O, zabiegałem o to, słuchajcie. Zabiegałem, ponieważ w tym momencie mam komplet Tomb Raider i Witchblade, Cauldron, Ceremony, Covenant i Coda. Też będę robić prezentację wkrótce tych komiksów, więc zaprezentuję to, w jaki sposób w pełnej krasie się wszystkie te cztery tomy przedstawiają. Jestem zadowolony właśnie z tego zakupu. Fajnie, fajnie. Super, bardzo się cieszę.
Słuchajcie, kupiłem poradnik do Tomb Raider 3, Das Offizielle Lösungsbuch, czyli niemiecki. Kupiłem dlatego, że mamy podobny poradnik do Tomb Raider 4 i prezentowałem Wam któregoś razu angielską wersję i niemiecką i się okazało, że niemiecka jest lepsza. <laughs> Jest lepsza, więc sprawdźcie tamten filmik, prezentacja poradnika do TR4 i zobaczcie, pod jakim względem. Dlatego też chciałem zakupić do Tomb Raider 3 i też sprawdzić, jak się prezentuje akurat to wydanie, czy też będzie lepsze, wszystko się okaże. I słuchajcie, na takiej samej zasadzie też chciałem sobie kupić Tomb Raider 2 Lösungsbuch, więc Das Offizielle, więc mam też poradnik już po niemiecku do Tomb Raider 2, więc fajnie. I to są moje dzisiejsze zakupy. Jestem z nich zadowolony, w szczególności z tego Cauldron. Nie mogę się doczekać, aż w końcu zobaczę, przejrzę i opowiem Wam, jak się prezentuje ten niedostępny w Polsce niestety komiks. Dobrze, dziękuję Wam za obejrzenie krótkiego, bo krótkiego, ale treściwego filmiku. Dajcie mi znać, czy Wy coś z tego macie, jakie jest Wasze zdanie. Trzymajcie się ciepło, do następnego razu. Cześć, cześć!